No oni będą wchodzili, czy wchodzą właśnie teraz w takie dorosłe czy zawodowe życie w sytuacji ogromnej niepewności i ryzyka, prawda? Gospodarka polska odczuwa bardzo boleśnie to zwiększone ryzyko. Proszę spojrzeć na inwestycje, które znajdują się na najniższym poziomie od wielu lat i, i Polska jest tu na przedostatnim miejscu w Unii Europejskiej. No jeżeli nie ma inwestycji, to też nie ma postępu technicznego, prawda? Nie poprawiamy stopnia innowacyjności naszej gospodarki. To będzie się przekładało na właśnie utratę realnej wartości zarobków. Ja powiedziałem już, inflacja zjada część siły nabywczej, także będziemy odpowiednio ubożsi właśnie przez to, że mamy tę inflację, a ta inflacja wynika z tego, że po prostu mamy za dużo wydatków, które dokonuje rząd z powodów właściwie można powiedzieć czysto politycznych, prawda, bo zbliżają się wybory, będą w przyszłym roku wybory i w tej chwili mamy cały szereg ze strony rządu działań, które mają jakby złagodzić dolegliwość tych wszystkich szoków zewnętrznych, no ale efektem jest oczywiście rosnąca inflacja. Innymi słowy, rząd daje jedną ręką, ale drugą ręką zabiera dwa razy tyle.